Cześć, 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 witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Agnieszka Dembińska. Słuchajcie, zapraszam Was na kolejną rozmowę z cyklu Inspirujące rozmowy ekspertów w akcji, podczas to których rozmów przedstawiam Wam prelegentów, którzy wystąpią na mojej konferencji pod tytułem Magazynowanie oraz praca z materiałami niebezpiecznymi, która to konferencja odbędzie się w dniach szesnastego siedemnastego kwietnia w Zielonce koło Warszawy. Dzisiaj moją i Państwa gościnią jest Kamila Surma z firmy Seveso i Kamila będzie jedną z prelegentek podczas konferencji. Cześć, witam Cię, Kamila.
Cześć, witam Cię Agnieszka, witam Państwa wszystkich, także zapraszamy jeszcze raz na samym wstępie na szesnastego siedemnastego kwietnia na prelekcję wszystkich innych prelegentów, którzy będą i na konferencję, także będzie się działo, zapraszam.
Będzie się działo, słuchajcie, będzie naprawdę, że tak powiem, wystrzałowo, żeby nie <laughs> powiedzieć petardowo, bombowo albo bombowo.
Bombowo!
A tym bardziej, słuchajcie, z Kamilą znamy się już dosyć, dosyć długo i chciałabym, żebyś nam się przybliżyła dla reszty naszych słuchaczy, żebyś powiedziała właśnie, z czym przyjedziesz, czym się w ogóle zajmujesz i z czym do nas przyjedziesz na konferencję, tak króciutko.
Dobra, to króciutko, nazywam się Kamila Surma, widzimy tutaj napis za mną. Prowadzę od siedmiu lat już firmę Seveso. Nazwa nie jest przypadkowa, jest ona intencjonalna, jest związana z dzielnicą we Włoszech, ale zapraszam wszystkich po to, żeby dowiedzieć się, dlaczego we Włoszech i dlaczego będziemy o Włochach mówić i o innych poważnych awariach przemysłowych, bo właśnie takimi rzeczami się zajmuję. Dodatkowo zajmuję się też transportem towarów niebezpiecznych, w skrócie umową A D R, jak również czymś takim jak N F P A. Może kogoś to zainteresuje, w połączeniu oczywiście z towarami niebezpiecznymi. Tak naprawdę prowadzę, jestem w tej branży od dwudziestu lat, także nie jestem świeżynką. siedem lat temu po prostu wyszłam na swoich warunkach z korporacji dość dużej, którą serdecznie już teraz również pozdrawiam, bo mam do niej bardzo wielki sentyment. Ci, co oglądają, wiedzą. A czym się zajmuję na co dzień? Tak naprawdę to jestem zwykłą kobietą, jak my wszyscy. Może tutaj pokażę. Gotuję i zastanawiam się, cóż z tym olejem możemy zrobić. Jak już ugotuję, to często jest tak, że się pobrudzę. No i mam tutaj też taki preparat żrący. I jak widzimy,
<laughs>
Piorę w związku z tym.
O!
Później oczywiście, robiąc, przygotowując się do imprezy, używam od czasu do czasu lakierów do paznokci, jak my wszystkie kobiety.
Też jest niebezpieczny <laughs> i łatwopalny dla tych, którzy nie wiedzą.
Też jest niebezpieczny. Od czasu do czasu też perfumuję się, który też jest niebezpieczny, też są łatwopalne, dokładnie.
Też są łatwopalne, moi drodzy.
Może tego nie powinnam promować, ale to też jest produkt niebezpieczny, przeznaczony na imprezę, ale to tak szybko.
Co tam ma?
<laughs> Po to, żeby się dobrze bawić, chociaż ja akurat za dużo y, procentowych używek nie używam, bo bez tego też się świetnie bawię, ale za to lubię wystrzałowe fajerwerki y, i zimne ognie, także na tym polega przede wszystkim moja praca.
<laughs> O tym to wielu zna. Też są niebezpieczne. No to dziewczyno, powiedziałabym, będzie się działo, jak z tym wszystkim wparujesz na konferencję, to będzie i pranie, i sprzątanie, i wystrzałowo.
Będzie.
Bardzo się cieszę, słuchaj, e, naprawdę, bo znam cię od kilku lat i ja wiem, że każde spotkanie z tobą to jest gwarancja nie tylko jakości, jeżeli chodzi o, o wiedzę, przekaz wiedzy, ale również i takiego profesjonalizmu i przede wszystkim no, ogromnej, ogromnej wiedzy, jaką masz i się dzielisz z tym. Także naprawdę super, świetnie. A powiedz mi, dlaczego dziedzina Seveso i dlaczego towary niebezpieczne, bo tak naprawdę ja często otrzymuję takie pytanie, dlaczego kobieta zajmuje się magazynowaniem materiałów niebezpiecznych i takie pytanie chciałabym tobie też zadać. Skąd pomysł na to, żeby na przykład właśnie iść w tą dziedzinę Seveso i te towary niebezpieczne, a nie na przykład, wiesz, być księgową albo przedszkolanką, jak ja kiedyś miałam marzenie.
Oj. Takie epizody też miałam z księgowości, ale y, wszyscy odkrywają teraz swoje wewnętrzne dzieci. Y, ja to wewnętrzne dziecko odkrywałam już w wieku siedmiu lat, także dość szybko dorastałam. Y, I moje wewnętrzne dziecko zawsze mówiło mi: idź, działaj, bombarduj wszystkich. Miałam starszego brata o dziewięć lat od siebie. Y, I jak to starsi bracia, pokazywał mi takie wystrzałowe rzeczy. Mamy tutaj dezodorant, mamy tutaj zapalniczkę, cóż z tym możemy zrobić? Bardzo mnie to ekscytowało, bardzo i, i ja zawsze byłam gdzieś tam troszkę chłopczycą i podążałam w tym kierunku. Te sukienki dla mnie były dość dalekie do tak naprawdę trzydziestego piątego roku życia, nie ukrywając.
No właśnie, bo teraz jesteś bardzo kobieca.
Dopiero od Curunia mi się pojawiła, to nabrałam barw wiosennych, jak ty zresztą, Agnieszko, <laughs> także w dniu dzisiejszym.
Tak.
I zawsze to niebezpieczeństwo, jak gdzieś tam na krawędzi zawsze, zawsze żyłam i ten dynamizm, ta energia, którą ja mam wewnętrznie, ona była gdzieś tam zawsze ze mną spójna. Przez takie aspekty księgowe też przechodziłam, zamęczyłam się. Ja byłam w księgowości trzy miesiące, finanse jak najbardziej, umiem rozliczać, kocham matematykę, ale poczułam coś więcej. Poczułam zachwyt inżynierią, rysunkiem technicznym. Może to też po części wyniosłam z domu, bo mój ojciec też był konstruktorem, także inżynieria, wybuchy, to jest to.
No, wcale się nie dziwię, bo generalnie jak Cię znam, to jest spójne. A co jest największym wyzwaniem dla firmy Seveso?
Największym wyzwaniem dla firmy Seveso jest połączenie tego wszystkiego w mojej osobie. Ja przez wiele lat, nie ukrywam, przez sześć lat prowadziłam tą działalność sama i rzeczywiście to, co słucham na Twoich wywiadach, że mydło, powidło, ja rzeczywiście byłam takim mydłem powidłem. Ja łączę pięć branż, ale sądzę, że każdy z nas gdzieś tam powinien liznąć każdej branży, zarówno B H P, jak i transportu towarów niebezpiecznych, jak i to składowania substancji niebezpiecznych, o których Ty, Agnieszko, właśnie bardzo rozpowszechniasz to i promujesz, jak również właśnie instalacji tryskaczowej i tego wszystkiego skonsolidowania. I dla mnie to jest największe wyzwanie, że ludzie się czasami dziwią, jak to możliwe, że jedna osoba tak wiele rzeczy wie. Ja nie wiem tego szczegółowo, ale podkreślam to, dla mnie ważne jest, żeby otaczać się ludźmi, którzy są stricto konsultantami w danej branży, w danej dziedzinie, ale też mieć takie liźnięcie tego tematu z każdej branży, żeby wejść do klienta i powiedzieć, wiecie co, ja tutaj widzę takie zagrożenie, może nie jestem tutaj specjalistą w tej branży w stuprocentowym, ale znam kogoś, kogo z chęcią polecę i nie robi z siebie alfy i omegi. I to jest chyba takie najtrudniejsze i przekonywanie klientów, że powinni korzystać ze specjalistów i ekspertów.
Ja to porównuję bardzo często, Kamila, to co ty mówisz, do wizyty u lekarza. Bo w momencie, kiedy idziemy do lekarza, medycyna ma również swoich specjalistów. Masz stomatologa, masz laryngologa, gastrologa, ginekologa, no w zależności od tego, co ci dolega, to idziesz do konkretnego specjalisty. I zobacz, idąc na przykład do lekarza, laryngologa, pomimo że otwierasz buzię, to laryngolog patrzy na zupełnie inne rzeczy niż stomatolog, gdzie też otwierasz buzię. I ktoś mi powiedział, no przecież, wiesz, no przecież to jest no co, no buzia w środku, no i zobacz, każdy z nich na coś innego będzie patrzył i każdy będzie miał inną specjalizację.
Dokładnie.
I właśnie to, co ty mówisz, nie można być od mydła i powidła, dlatego że jak jesteś od wszystkiego, to jesteś do ni- od niczego, tak? To po prostu trzeba się w jakimś temacie ukierunkować. I ja tak samo też wychodzę z takiego samego założenia jak ty. Ja się specjalizuję w, właśnie, tak jak właśnie powiedziałaś, ja nie dotykam transportu, chociaż wiem, ogólne informacje mam, jak to powinno wyglądać, ale do transportu mam specjalistów, z którymi właśnie tak jak do ciebie czy do kogoś innego mogę zadzwonić, powiedzieć, słuchaj, ta osoba ci na pewno pomoże, ale od magazynowania jak idę, to też widzę pod kątem swoim, ale rozglądam się, ok, ergonomia to ta, tu mogę pomóc, tu mogę pomóc, jakby też patrzę na kompleksowo, co mogę pomóc. Także no fajnie, fajnie, bardzo fajnie, bo to też jest bardzo ważne na rynku, żeby się właśnie moim zdaniem specjalizować, chociaż jest to też ryzyko, no bo wiadomo, że masz zawężony dostęp, no bo jak ktoś wchodzi i mówi, nie, wszystko, krawaty wiążę i usuwam ciążę, wszystko piorę, sprzątam i stepuję i tam jeszcze dalej jest, ale nie będę tego mówić.
Tak.
Więc słuchajcie, no tak też, no ale fajnie, że się też jakby ukierunkowujesz. A co jest wyróżnikiem twojej firmy na rynku? Poza tym, że masz różowy kask i poza tym, że jesteś kojarzona z dziewczyną z czerwonymi ustami i pięknym uśmiechem.
Matko, tak, tak, <laughs> dziękuję bardzo. No, ta promocja rzeczywiście z czerwonymi ustami, e, to jest sesja sprzed trzech lat, także w-, gdzie wchodzę rzeczywiście w tą kobiecość, rzuca się bardzo, ale moim wyróżnikiem jest, y, mimo wszystko ta globalizacja, o której mówisz, nie? Że, ym, wiem o tym, że mogę klientowi pomóc, jestem w stanie, ym, wyprzedzać wręcz jego potrzeby. I, e, myślę, że, że to jest clue mojej działalności, że klient, jeżeli się zgłasza do mnie, to tak jak mówisz, i dziękuję Ci za to, co powiedziałaś na samym wstępie, on się czuje zaopiekowany. Od początku do końca ja jestem w stanie go pie-, pokierować, e, wskazać ryzyka, ale s-, wskazać również wielkie szanse na to, żeby współpracować z tymi towarami niebezpiecznymi w zgodzie, mm, z kulturą bezpieczeństwa, z budowaniem tej kultury bezpieczeństwa, w zgodzie z prawem i w korelacji z finansami, bo to jest, nie oszukujmy się, bardzo, bardzo istotne dla klientów, bo nie są to tanie rzeczy, jak wiemy.
Tak, i to trzeba też podkreślić. Nawet dzisiaj widziałam taki komentarz na social mediach pod jednym z postów o takim rozwiązaniu dotyczącym zarządzania chemią, że fajne, fajne, ale cena nie zachęca. I ktoś tam inny skomentował, że ja, a ja się, a ja się nie zgadzam, dlatego że uważam, że nie ma nic cenniejszego niż mój czas i którego nie można kupić.
Dokładnie.
I jeżeli firma może zainwestować w takie rozwiązania, to ja mam wtedy więcej czasu na inne rzeczy i też na rodzinę i nie muszę pracować po szesnaście godzin na dobę. A poza tym też nie trzeba korzystać z danego rozwiązania, tylko no, nie mamy rynku monopolistów, więc można skorzystać z każdego innego, ale ułatwiać sobie pracę i trochę wyjść z tego myślenia, wiesz, że wszystko musi sami i jak za króla ćwieczka i pisać i, i, i notować i wszystko musi być zrobione na palcach policzone i tak dalej. No nie musi, bo mamy do tego narzędzia, mamy do tego ekspertów, więc zawsze sobie tą pracę można ułatwić. A powiedz mi jeszcze, jaki obszar działania obejmuje Twoja firma? Czy tylko na, w Polsce, czy też za granicą? Jak, jak, jak to działa? Czy może regionalnie tylko?
Nie, nie, nie. Nie regionalnie, światowo wręcz, bo, bo też jeżdżę po różnych kontynentach, także działam, już teraz się rozwijam zespołowo, zarówno zatrudniam ludzi na, na etacie, jak również współpracuję na B dwa B, także jeżeli ktoś ma chęci, ktoś ma możliwości i przede wszystkim chce się uczyć nowych rzeczy związanych czy to z transportem towarów niebezpiecznych, czy to z magazynowaniem w korelacji właśnie z instalacjami tryskaczowymi, zapraszam. To jest mój też numer telefonu, także też jestem otwarta na taką współpracę, bo tak jak mówisz, Agnieszko, sami możemy dojść do jednego pułapu, a w grupie stworzymy o wiele więcej i to nie tylko jest fenomen dwudziestego pierwszego wieku, ale wiemy to od wielu, wielu wieków, że w grupie jest siła, także zachęcam.
O!
I tak.
Synergia, synergia i to nie, nie ja wymyśliłam, ani nie ty, także to jest, to się nazywa synergia i trzeba działać jak najbardziej, czyli dwa plus dwa nie jest cztery, tylko pięć wtedy. Także zgadzam się z Tobą całkowicie, a chciałabym, żebyś jeszcze nam powiedziała, poza tym, że fajnie, że zapraszasz do współpracy, bo myślę, że też konferencja będzie takim miejscem, gdzie właśnie będą osoby, które będą szukać takich wyzwań, a jeszcze jeżeli mają takich mentorów jak Ty i mogą się uczyć od rzeczywiście najlepszych, no to szczerze powiedziawszy, no tutaj chyba już lepszej rekomendacji bym nie dała, jak to, co teraz powiedziałam, bo, bo naprawdę uważam, że w Twoich rękach to jest, to, to jest gwarancja rzeczywiście fajnej współpracy, ale też i wiedzy. Ale powiedz mi jeszcze, chciałabym, żebyś powiedziała troszeczkę, zdradziła rąbka tajemnicy, z czym do nas konkretnie na konferencję przyjeżdżasz, bo wiesz, tutaj jest z jednej strony transport materiałów niebezpiecznych, a okej, bo wiele osób może cię z tego kojarzyć, ale też N F P A, nie wszyscy wiedzą, co to jest to N F P A. Jakbyś troszeczkę też powiedziała tak niesloganowo, jak, bo ja też wiem, tak, ale być może ktoś nas słucha i mówi, kurczę, o czym ona do nas mówi, tak?
Mhm.
Więc Z czym ty przyjedziesz? Dlaczego warto jest przyjechać na tą konferencję? Bo poza tym, że można z tobą porozmawiać i przyjść do ciebie do pracy, co uważam jest naprawdę świetne, świetną okazją, bo po to też jest konferencja, żeby była wymiana doświadczeń, ale również takie możliwości jak te, to chciałabym, żebyś troszeczkę przybliżyła, bo być może nie wszyscy mogą wiedzieć, tak, czego tutaj oczekiwać, czy ty będziesz o tym transporcie jednak mówiła, czy ty o, o czym ty będziesz mówiła?
O czym? O wszystkim, to co na samym początku powiedziałam, przede wszystkim zacznę od tego, z czego wywodzi się Seveso i czego będziemy dotykać. Powiem skrót Z Z R i Z D R, czyli powiem o zakładach zwiększonego ryzyka, wystąpienia poważnej awarii przemysłowej.
No właśnie.
To, że składujemy, że transportujemy, powiem troszkę o tej korelacji, o czym pewnie moi prelegenci też powiedzą przede mną, że transport towarów niebezpiecznych to jest droga publiczna. A co w momencie, jak one dojeżdżają? Ty, Agnieszko, bardzo dużo mówisz o tym, że coś nie może ze sobą skład- być składowane, że musi być w odseparowaniu.
Tak.
Ja tutaj podczas tej konferencji właśnie poruszę to i odniosę się do instalacji tryskaczowej. Normy N F P A, które poruszyłaś, są jeszcze normami, dodatkowe normy to F M Global, V D S. To są normy, na które gro magazynów, z którymi współpracuję, bo wywodzę się właśnie z tej branży magazynowej i to jest dla mnie największy core business i tutaj się czuję jak ryba w wodzie. Także powiemy o tym, dlaczego te magazyny są wyposażane w instalacje tryskaczową i na co należy zwrócić, składując substancje niebezpieczne. Na tym się skupimy i skupimy się na tym, jak przygotować klientów, oczywiście w pigułce, nie ukrywam, bo będzie to trzydziestominutowe wystąpienie, także liźniemy tego tematu, w jaki sposób i jakie asortymenty brać pod poważne awarie przemysłowe.
No właśnie. To jest bardzo ważne, co o tym mówisz, dlatego że ja przyjmując zgłoszenia i rozmawiając z osobami, które się zapisują na konferencję, właśnie otrzymuję takie pytania, czy będzie taki wykład, czy będzie osoba, która może nam policzyć, czy, pod, czy będziemy, podlegamy pod już zakład zwiększonego ryzyka, czy też dużego ryzyka, czy znasz kogoś, kto wprowadza procedury i, i jakby przygotowuje nas, bo to, to jest cała procedura zgłoszenia do, do różnych urzędów, takiego, to się wiąże z też, jak wchodzi się w ten próg zwiększony, zakładu zwiększonego czy dużego ryzyka, to, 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 to się wiąże z tym szereg różnych rzeczy, które trzeba zrobić i, i, i to nie jest tak, że to dzisiaj sobie wymyśliliśmy, jutro to już będzie i zgłaszamy zakład, tylko trzeba ten zakład też przygotować odpowiednio.
No i to jest też tak, że firmy szukają osób, które właśnie pomogą im przejść przez ten proces. Czy ty też takie rzeczy robisz?
Oczywiście, ja prowadzę co więcej od momentu znalezienia działki. Także ja już zaczynam współpracować z klientami w momencie, kiedy mają wizję na powstanie takiego zakładu. Ja już szukam działki, analizuję, czy dana działka, dane otoczenie tej działki może być brane pod uwagę i później przeprowadzam rzeczywiście klientów przez wszystkie procedury, o których mówisz. Nie wszyscy certyfikują się tutaj na I S O. Jest to bardzo pomocne, jeżeli ktoś idzie w tym kierunku, że ma certyfikat i współpracuje już z tobą na przykład i, i wdrażasz go w I S O czternaście tysięcy jeden, to jest wspaniały pomysł, ale nie wszyscy mają takie wymagania, zwłaszcza właśnie w takiej branży gdzieś tam sewezowskiej, mówiąc krótko.
Tak.
I tak przygotowuję system bezpieczeństwa, szkole, wdrażam klientów i wykorzystujemy to wszystko. Co więcej, to nie jest etap zatwierdzenia takiego zakładu, ale również prowadzenia takiego zakładu. Także ja jestem też takim wsparciem dla klientów przez pierwszy rok, przez pierwsze trzy lata i przez pierwsze pięć lat, po to, żeby czuli się bezpiecznie i żeby czuli się zaopiekowani. Także to jest moja wizja biznesu.
O, fajn-, fajnie to powiedziałaś. A powiedz mi, czy ty też współ-, współpracujesz z projektantami obiektów przemysłowych?
Tak.
A w jakim zakresie?
W zakresie projektowania zarówno instalacji tryskaczowej, jak i wody popłuczyn i całych obiektów. Także tutaj też grupujemy się wszyscy, wszyscy tutaj tworząc jakiś obiekt, wspieramy się i konsolidujemy wszystko, bo ten magazyn, który widzimy, wydaje nam się, że a okej, tutaj mamy dziesięć tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych, no magazyn każdy widzi, prosta sprawa. Nie, to nie jest prosta sprawa, także tutaj mamy inżynierów zarówno z wentylacji, zarówno z projektowania posadzki, zarówno z instalacji tryskaczowej. To wszystko ma znaczenie po to, żebyśmy czuli się bezpiecznie, a co najważniejsze, żeby nasi pracownicy na danym obiekcie byli bezpieczni i nasze środowisko, czy też sąsiedzi, którzy nas otaczają w takich zakładach, również czuli się zaopiekowani i bezpieczni. Także to jest globalizacja związana właśnie ze wszystkim, połączeniem wszystkiego, bezpieczeństwa, zdrowia, środowiska.
A pytanie jest, no bo ty powiedziałaś też o, o projektowaniu, no to tutaj jeżeli mamy działkę i rozumiem, szukamy i tak dalej, to tym się to jakby zakład jakby z, jakby z założenia wie, że będzie tym zakładem dużego, zwiększonego ryzyka, mówimy tutaj na przykład o magazynach czy o innym zakładzie przemysłowym, a ciekawe jest, ciekawa jestem, No dobrze, ale jeżeli zakład nie był przygotowany, wchodzimy do firmy, która jest w danym miejscu już od stu lat, zakładamy, i okazuje się, że raptem, no, ku zdziwieniu wszystkich, zostaliśmy zakładem zwiększonego i dużego ryzyka, a nikt się nie spodziewał.
Mhm.
No i co teraz? Czy taki zakład, no przecież go nie zburzymy i nie zbudujemy na nowo, czy taki zakład można dostosować?
A to różnie bywa, bo czasami jest tak, że niestety musimy zburzyć taki zakład, bo nie możemy funkcjonować, zależy jakie substancje niebezpieczne będziemy chcieli na nim składować, ale pierwszy ruch jest taki, że próbujemy jednak go zmodernizować. I prawo ochrony środowiska, ustawa ochrony środowiska z dwa tysiące pierwszego roku mówi o tym, że nowe technologie zobowiązują nas do tego, że musimy ich przestrzegać. Musimy zarówno historycznie brać pod uwagę to, jakie zdarzenia były na innych magazynach, ale to, że funkcjonujemy na starym, że tak powiem, obiekcie, również musimy go technologicznie dostosować do nowych wymagań prawnych, do tego, żebyśmy byli w korelacji ze środowiskiem i ze zdrowiem dla pracowników. Także przede wszystkim dostosowujemy, jeżeli nie możemy dostosować, szukamy innej lokalizacji i zdarzają się takie przypadki, że klienci rzeczywiście mm, burzą do zera swoje obiekty i stawiają je na nowo.
Wow. Wiesz co, Kamila, powiem Ci szczerze, naprawdę bez pruderii teraz, ja się bardzo cieszę, że Ty będziesz na tej konferencji, dlatego że myślę, że wiele osób, jeżeli ma jeszcze jakieś wątpliwości, a, a właśnie być może jest takim zakładem podprogowym, tak to się dobrze mówi, dobrze powiedziałam, użyłam dobrego słowa, pod kątem właśnie zakładów zwiększonego ryzyka i dużego potem, no bo najpierw schodzimy w zwiększone, a potem duże, to myślę, że warto jakby znać telefon do Ciebie i warto wiedzieć, gdzie Ciebie szukać, bo powiem Ci szczerze, że ja sama widzę z doświadczenia, że no to jest takie wyzwanie dla wielu organizacji, nie wiedzą, jak to zrobić.
Tak.
No i słuchaj, to nie są też, to nie jest też wiedza, którą nabywamy na studiach B H P-owskich i yy, widzę, że czasami jest takie niezrozumienie też właściciela, który przychodzi do yy, działu B H P czy ochrony środowiska i mówi, no to załatwcie to.
Mhm.
Hello, no to załatwcie to, no, no ale, ale wiesz, to tak jak mi ktoś by przyszedł i powiedział, no to teraz od jutra nie będziesz robiła to, co robisz, tylko otwórz piekarnię i piecz chleb. No to super, no bym jakiś tam przepis ugniotła i coś zrobiła, no ale nie wiem, czy bym z tego zarobiła. To, to nie jest tak, my nie mamy tej wiedzy nabytej w danym obszarze, więc e, warto wiedzieć, gdzie są ci specjaliści, gdzie ich jest szukać.
Być może nawet jeżeli w tej chwili ktoś nie potrzebuje, to może za jakiś czas by potrzebować i fajne są takie kontakty. Więc drodzy Państwo, jeżeli ktoś jeszcze ma wątpliwości, czy warto przyjechać, to myślę, że tutaj słuchając tego, co powiedziała Kamila, z czym do nas przyjedzie na dwudniową konferencję, zachęcam do przesyłania zgłoszeń. Kontakt do Kamili będzie tutaj poniżej, pod na naszym, pod nagraniem, bo ja też dam tutaj linki, gdzie można Kamilę znaleźć. Poza tym, że widać jest cały czas na nagraniu, fajnie telefon, to jeszcze będą poniżej. Drodzy Państwo, biletów jest już bardzo, bardzo, bardzo niewiele, więc proszę nie odkładać tej decyzji. Zapraszam serdecznie do zapisu, do przyjazdu, do spotkania się osobistego z nami w Zielonce koło Warszawy, zarówno z Kamilą, tak, jak i ze mną. Także Kamila, ja Ci bardzo, bardzo dziękuję za tą krótką, inspirującą rozmowę. Mam nadzieję, że, że zachęciliśmy tutaj jeszcze takich niezdecydowanych. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę i zapraszam Państwa do osobistego spotkania podczas konferencji zarówno ze mną, jak i z Kamilą.
Kamilą. Ja też dziękuję Ci, Agnieszko, bardzo za zaproszenie, za to, że będę mogła wśród takiego licznego grona pre-, prelegentów występować i naprawdę warto.
<laughs>
szesnastego siedemnastego kwietnia zachęcamy wszystkich, będzie bombowo, wystrzałowo, bardzo merytorycznie. Nie bójmy się, przełamujmy te towary niebezpieczne. To wszystko jest dla ludzi. Jak widzieliście na samym początku wystąpienia, pokazywałam wszystkie asortymenty, które mamy w domu. Zaobserwujmy, jak je się składuje i gdzie je się składuje. To są też nasi sąsiedzi, także zachęcamy i działajmy.
Dokładnie tak. Pozdrawiamy serdecznie. Do zobaczenia na konferencji.
Pozdrawiamy. Do zobaczenia.
Pa, cześć.
Trzymajcie się.